Są takie mecze polskich drużyn, którym jeśli przychodzi walczyć o najwyższe cele w europejskich pucharach, kibicuje cała siatkarska Polska. I także takie spotkanie mamy dzisiejszego wieczoru w Jastrzębiu. Witamy Państwa bardzo serdecznie z bardzo już gorącej hali Jastrzębskiego Węgla.
Dobry wieczór, Damian Dacewicz.
Tomasz Swędrowski. Wiśniewski, Zajcew zdążył. Dołem tam na ten prawy atak Lucarelli. Dobrze to zrobił, grając o blok. Blokowany Zajcew. Uderzy Zajcew z tej sytuacyjnej, ale trafia w pół siatki. Simon. Mocno w Clevenot. Oj, to nie jest dobra piłka. Musiał tam kiwać na drugą stronę. Świetnie ustawiony w obronie Clevenot. Jest kontra. Hadrava. Doskonała obrona Janta. Lucarelli blokowany Anzani w asekuracji. Lucarelli. No i zdobywają punkt po długiej akcji. Hadrava, Jant utrzymuje dobrze przyjęcie. Zajcew, jeszcze tam bronią się Jastrzębianie. Będzie kontra Cucine. Jeszcze gramy tym przebiciem na drugą stronę. Hadrava. No wybrnęliśmy, bo było trochę chaosu i po jednej, i po drugiej stronie, ale punkt mają Jastrzębianie. Setowa. No i przechodzi na drugą stronę. No i będą mieć w górze. Będą mieć w górze. I to skończyli efektownym atakiem. Simone Anzani. dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech wygrywa Cucine Lube. Włoski zespół prowadzi w Jastrzębiu jeden do zera. Skrót Tomka Fornala właśnie na Simona. No teraz poszedł tak jak zwykle to robił, ale tam został wyblokowany Clevenot. Nie, to nie jest dobre zagranie Francuza. Zajcew tutaj włożył do, dużo siły, ale był dobry blok. No Clevenot popełnia błęd.
Dobra!
Ja teraz zablokowany, no pozamykali, bo wszystkie kierunki, no i tam e, chyba odczuł to mocno na swojej twarzy.
Ależ wróciło prosto!
Ależ to wróciło nieprawdopodobnie, zobaczmy.
Jak to siatka została zamurowana.
O! No i może na aut ta piłka zmierzała, trafiła go w twarz. No tutaj teraz ogromna siła Simona, jeśli chodzi o zagrywkę i osiągają e, trzypunktowe prowadzenie, grają z dużą swobodą. Clevenot, Flot, Juantorena, e, Iwan Zajcew, blockout, koniec drugiego seta. dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech wygrywa Cucine Lube. Mistrzowie Włoch prowadzą w Jastrzębiu dwa do zera.
W miarę dobre to przyjęcie Hadrava, Balaso świetnie w obronie. Iwan Zajcew, on dzisiaj gra naprawdę dobre spotkanie. Dobra zagrywka, ale też utrzymuje przyjęcie Brazylijczyk Hadrava, znakomita akcja, no oby więcej takich, jedenaście do dziewięciu. Hadrava, skrót. O, możemy teraz wyprowadzić kontrę. Hadrava, gaśnie mu ta piłka, ale Janek świetnie kiwa i czternaście do trzynastu. Fornal. A serwisowy Tomka Fornala! W jakże odpowiednim momencie dwadzieścia osiem do dwudziestu sześciu wygrywają Jastrzębianie. No i Cucine Lube prowadzi już tylko dwa do jednego. Lucarelli. Świetnie Kuba Popiwczak. Przerzut tam do Janka Hadrawy, a ten po ciasnym skosie. Utrzymał przyjęcie Rafał Szymura. Ciasno tutaj było na tej lewej stronie. Nie skoczyli do pierwszego. Juantorena. Mamy dobre przyjęcie. Hadrava na pojedynczym bloku. Jeszcze tam asekorował to Kuba Popiwczak. piętnaście do jedenastu. Popiwczak przejął tam w okolicy trzeciego metra. Jeszcze zgaszony Szymura przez Simona. No będą walczyć do samego końca, ale to jest dopiero dziewiętnasty punkt dla Cucine. Koniec seta! I śmiało można powiedzieć, że to jest koniec tej rywalizacji. dwadzieścia pięć do dziewiętnastu wygrywają Jastrzębianie. Teraz będzie radość, tak jakby się w ogóle ten mecz zakończył. Będzie jeszcze tiebreak. Szymura broni. Macyra. Sottile, Kowar zablokowany przez Tervaporttiego. dziewięć do sześciu w tiebreaku. Jeszcze raz. Nie ma dobrego przyjęcia. Jan, sytuacyjna, Kowar. Eee, dobrze ustawiony Szymura, droga linia, zabawa trwa po stronie Jastrzębskiego Węgla. Meczowa, Pasquale Sottile, dobre przyjęcie, przerzut, Błaje na zasięgu!